Dzisiejszy dzień pewnie dla wielu będzie pierwszym dniem pod względem atrakcji. Wiele osób na pewno zaczyna swój pobyt w Katanii od atrakcji, które my zwiedziliśmy dzisiaj. Chcieliśmy zrobić sobie taki nieco luźniejszy dzień i tak jak wczoraj wspominałem, zacząć go szybko, żeby uniknąć tłumów. Jednak no tak dostaliśmy w kość po tych wczorajszych schodach, upale, i z 20 chyba kilometrach w nogach, że wyszliśmy nieco później niż planowaliśmy, ale i tak udało się zastać względny spokój w tych miejscach, które chcieliśmy dzisiaj zobaczyć. W ogóle jeśli słyszycie jakieś stuki, to niestety nad nami wprowadzili się nowi lokatorzy. Sufit jest tutaj cienki, jest to stara kamienica, więc możliwe, że będą nieco przeszkadzać, ale mam nadzieję, że w odbiorze nie przeszkodzą na tyle, że będzie można mnie normalnie usłyszeć. Tak naprawdę no nawet nie mam co powiedzieć, czy polecam dane miejsca, czy nie, ze względu, że to są takie klasyki, które znajdziecie właściwie w każdym przewodniku po Katanii. Jedyne, czego żałuję, to że nie można przesłać zapachów za pośrednictwem YouTube'a, bo o ile zobaczycie to, co się dzieje na targu rybnym, o ile postaram się wstawić tam jakieś okrzyki, pokrzykiwania sprzedawców, którzy się przebijają jakimiś swoimi hasłami reklamowymi po włosku, których niestety nie rozumiem, ale domyślam się, że jest to coś w stylu, że nawet Neptun wyszedł z wody, by spróbować nasze lody. Okrzyki, które jesteśmy w stanie spotkać nad morzem. Przyznam się szczerze, że miałem pewne opory, by nagrywać tak bezpośrednio to, co się tam dzieje, więc trzymałem po prostu aparat na szyi. Mam nadzieję, że coś się nagrało i uda mi się wam chociaż troszeczkę tej atmosfery pokazać. Resztę dnia właściwie na spokojnie spędziliśmy na szukaniu magnesów na pamiątkę dla najbliższych, a także odnaleźliśmy przystanek kolejki, która jeździ codziennie wokół Etny, bo wynalazłem taką atrakcję, chyba nieco mniej znaną, ale były o niej tak różne informacje w sieci co do kwestii biletów, co do kwestii tego, że można wysiadać na dowolnej stacji, dokąd ona ostatecznie dojeżdża, że no, woleliśmy podejść po prostu i upewnić się w punkcie informacji, jak to wszystko działa, ze względu, że w sieci no, totalnie na próżno szukać jakichkolwiek sprawdzonych informacji i tak jak się faktycznie okazało, żaden z wpisów blogowych czy stron internetowych, które znaleźliśmy, nie pisało stanu autentycznego. To, co usłyszeliśmy w informacji, nas troszkę zaskoczyło, zasmuciło, bo jednak nie wszystkie stacje są obecnie dostępne, ale o tym może jutro, jak już pokażę całą relację z podróży dookoła Etny. Myślałem, że tak naprawdę zabraknie mi tego materiału dzisiaj do pokazania, bo to dosyć krótki był tak naprawdę spacer, te wszystkie miejsca są dosyć blisko siebie położone. No ale co ciekawe, wchodziliśmy w takie uliczki, że gdzieniegdzie nas te zakamarki zauroczyły. I już widzę po ilości zdjęć, które wykonałem samym telefonem dzisiaj, żeby wrzucić je gdzieś tam na Na Instagram. Jest to jak do tej pory największa ilość zdjęć, więc kto wie, może wcale nie będzie to najkrótszy jak dotychczas odcinek. Tyle z mojej strony na dzisiaj. Nie wiem jak wy, ale ja już nie mogę się doczekać dnia jutrzejszego. Cześć!